Adrian Leśniański i Kamila Anuszkiewicz, duet ze szkoły tańca towarzyskiego Kalipso, odnosi kolejne sukcesy. Po występie w półfinale programu Mam Talent młodzi tancerze zaprezentowali się na arenie międzynarodowej, reprezentując Polskę podczas Mistrzostw Świata w tańcu towarzyskim, które odbyły się w Paryżu. W kategorii standard juniorów poniżej 16 roku życia duet zajął 20. miejsce. Należy jednak zaznaczyć, że młodzi tancerze trafili do bardzo trudnej grupy, z której aż 5 par znalazło się później w finale. Z kolei w kategorii tańców latynoamerykańskich juniorów poniżej 16 roku życia para uplasowała się na 25. miejscu i był to najlepszy wynik wśród wszystkich reprezentantów kraju.
W tańcach latynoamerykańskich niewiele zabrakło, by dostać się do ćwierćfinału. To były zaledwie tylko dwa typy. Myślę, że występy były udane, staraliśmy się jak mogliśmy.
Po udziale w Mistrzostwach Świata para wystartowała w Grand Prix w Warszawie. Pierwsze miejsce w zawodach było bardzo blisko. Ostatecznie duet uplasował się na trzeciej pozycji.
Zabrakło bardzo mało punktów nam do zajęcia pierwszego miejsca. O mały włos, no ale trzecie miejsce. Bardzo się cieszymy.
Teraz przed parą kolejne wyzwania.
Przygotowujemy się w styczniu do turnieju Puchar Wieczystego. Pierwsze trzy miejsca zawsze zdobywają klasę wyżej. No i właśnie to będzie naszym celem.
Ale na razie chyba zasłużony świąteczny odpoczynek, jak rozumiem.
Tak, bardzo.
Adrian Leśniański i Kamila Anuszkiewicz w stylu standard posiadają aktualnie klasę taneczną B. Pierwszy występ tej pary miał miejsce 10 maja bieżącego roku podczas ogólnopolskiego turnieju tańca towarzyskiego Pasja Cup, na którym tancerze zdobyli pierwsze miejsce.